Wow. Co tu masz? Mhm. I co jeszcze byś powiedziała? Opowiedz tacie, co robiłyśmy dzisiaj? Opowiedz tacie, co robiłyśmy. Mhm. G, G, G. A. Tak? I gdzie jeszcze chodziłaś? Gdzie chodziłaś? Pamiętasz, czy spałaś? No opowiedz tacie. Nie było długo taty, co robiłaś? Co robiłaś? A wczoraj?
Wczoraj płakałam.
Wczoraj więcej płakałam, ale byli dziadkowie, tak? Mhm. Tak. Tak, tak.
Też
Oglądam telewizję. Lena kibicuje. Kibicuje.
pewnie mówi, żeby reklamy już się skończyły.
Kiedy się skończą te reklamy, tak? Tak? Dopadnie ci smoczek? I co powiesz wtedy?
<laughs>
Powiedz, opowiedz tacie, opowiedz.
Powiedz coś.
Opowiedz, co robiłaś dzisiaj? Bawiłaś się troszkę? Troszkę się bawiłaś? Zrobiłaś kubkę też. Trochę pospałaś, bo w nocy słabo spałaś. Więc teraz się wyspałaś trochę, co? Wyspałaś się troszkę? Tak? Ale fajnie.
Lala. Uśmiech do kamery. Uśmiech do kamery.
Nie śmiechnij się.
Uśmiech do kamery. Nie, zaraz będzie płacz.
Nie. W ogóle denerwujecie mnie rodzice.
Denerwujemy się.
Denerwuję się.
Wszystkimi szkicami macham. To znaczy, że jestem zdenerwowana.
No jakbyście tak obiektywem w nos. Powiedz, tata, idź sobie. Żadnych zdjęć. Już nie chcę zdjęć.
Nie kręcę zdjęć, ja kręcę film.
Już.